Klucz do tych relacji dzisiaj znajduje się w Berlinie, a nie w Warszawie. To nie Warszawa musi wykonywać jakieś konkretne działania czy decyzje, aby te relacje były bardziej partnerskie, tak jak pani redaktor wskazuje. Polska bardzo mocno ucierpiała na II wojnie światowej i w naturalny sposób wskazuje na konieczność zadośćuczynienia szeroko pojętego, możemy to nazywać reparacjami, możemy to nazywać innym językiem, ale chodzi o to, aby doprowadzić do pewnej sprawiedliwości w tym zakresie i przywrócić podstawowe pojęcia. Także i w ramach polityki historycznej, bo cała ta dyskusja przywraca pewną właściwość w tej dyskusji, kto był katem, a kto ofiarą. Bo jak sobie zdamy sprawę, jeszcze parę lat temu miałem wrażenie, że niektórzy próbują zatrzeć, i taki chyba był cel polityki historycznej Niemiec, zatrzeć tę różnicę, że tu są jacyś, jeszcze nadal to robią. Friedrich Merz nie tak dawno dziękował Amerykanom za wyzwolenie spod nazizmu Niemiec, prawda? Tak jakby ci naziści byli nie wiadomo skąd, nie wiadomo jakiego pochodzenia narodowościowego, jakby zapomniano, że Adolf Hitler doszedł do władzy w wyniku demokratycznego wyboru Niemców w latach 30. Więc ten element na pewno będzie poruszany, polityka historyczna, aczkolwiek tych tematów będzie całkiem sporo. No, sytuacja na granicy polsko-niemieckiej no dzisiaj woła o pomstę do nieba.